No cześć, witam Was wszystkich na moim kanale Tarot Empatii, z tej strony Paweł i to jest taki wstęp dla wszystkich, który nagrywam, w którym chcę się wytłumaczyć, że teraz jakby w tym momencie na ten okres będą połączone czytania na grudzień i na styczeń. Tak trochę się chcę zasekurować, bo, bo przyznam, że czas mnie, nie, nie mam, nie, nie mam za wiele czasu, jak pewnie nie tylko ja, tylko większość z nas. I postanowiłem, że, że złożę te czytania w jedno, <clears throat> żeby, żeby na pewno te przekazy się pojawiły. W związku z tym, ponieważ są to łączone czytania na grudzień i styczeń, może być tak, że one będą też się pojawiać w grudniu, powoli dochodzić po prostu. Nie, nie zdążę ich na pewno zamieścić wszystkich przed grudniem, ani nawet być może na początku grudnia, dlatego proszę o, o cierpliwość tak naprawdę e, dla tych znaków, które, które będą musiały jakby dłużej poczekać. E, no właśnie, czytania na grudzień, czytania na styczeń. Mam tak, e, można by powiedzieć, że nie do końca to takie połączenie musi ze sobą pasować, tak, bo z jednej strony e, mamy koniec, koniec roku, a z drugiej strony początek. No ale jak wszyscy doskonale z tego jakby nawet intuicyjnie sobie zdajemy sprawę, to tak naprawdę ma bardzo wiele ze sobą wspólnego, bo początek jest kontynuacją tego, co było wcześniej. I to, z czym wejdziemy, z jakiego rodzaju podsumowaniem, z jakiego rodzaju przygotowaniem wejdziemy w ten nowy rok, tak on się zacznie. Takie będą w nas emocje, takie będą w nas intencje, takie będą w nas plany. I chciałem właśnie, żeby to czytanie było takim podsumowaniem trochę tego, co było, w celu przygotowania się na to, co będzie. Ja osobiście uważam, że to jest, to jest ważny moment w roku, który właśnie pozwala, mam wrażenie, tak wyciągnąć z siebie więcej energii, więcej optymizmu, więcej nadziei, takiego też subiektywnego poczucia szczęścia albo wdzięczności za to, co mamy. To jest nie zawsze łatwe, ale myślę, że zawsze to jest potrzebne. Zawsze to jest potrzebne. No bo przecież chodzi właśnie często o to subiektywne poczucie szczęścia. No właśnie, no i co? Oczywiście zachęcam Was do zalajkowania tego filmu, zostawienia komentarza. Zachęcam Was również do tego, żeby zasubskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. I do usłyszenia kolejnym razem w kolejnych filmach.
Oraz w czytaniach oczywiście, tak dla Was, dla Waszych znaków. Przechodzimy teraz do rozkładu dla ryb. Czytanie będzie odbywać się w intencji rozpoznania wszystkich energii, jakie potrzebujemy znać w tym momencie, o jakich potrzebujemy wiedzieć, dla większego dobra, dla lepszego samostanowienia o sobie, dla mądrości. Tej mądrości, do której mamy dostęp zawsze wtedy, kiedy otrzymujemy odpowiednie wskazówki od losu. Niech tak będzie i tym razem. Dobrze, bierzemy, słuchajcie, po osiem kart. Na początek. Przeszłość. Co jest pod spodem tej przeszłości? Teraźniejszość. Co jest pod spodem tej teraźniejszości? Wyzwanie. Co jest pod spodem tego wyzwania? I wynik, przyszłość. I konsekwentnie. Co jest pod powierzchnią? Tak? Takie, takie dwuwarstwowe czytanie. W tle dla Was jest trójka monet, pięknie pokazana jako karta rozwoju. Rozwoju e, dzięki współpracy, ale też takiej dużej aktywności, dawaniu z siebie tego, co najlepsze, w takiej nadziei, że inne osoby robią to samo. I robią, w trójce monet robią. Oprócz tego weźmiemy sobie po dwie karty. Dwie karty, słuchajcie. Na grudzień i jedną, jedna, jedna na grudzień karta i jedna na styczeń. Powiedziałem, czytanie jest na dwa miesiące. Dobrze, co mamy w takim razie, słuchajcie? Co się pojawia w przyszłości? Co było? Siła. Mm, zobaczcie, jak, e, jak w ogóle sprytnie, nie wiem, jak tak z dużą dozą jakby znajomości e, tarota jest akurat tak przedstawiona siła, tak? Czyli ta siła tkwi wewnątrz i rozkwita czymś, co wydaje się może nie aż tak bardzo spektakularne, bo kaktus nie, nie, nie jest postrzegany jako roślina spektakularna, ale jaką ma moc, jaką ma siłę. W tych miejscach, gdzie inne rośliny umrą, on przeżyje. E, więc ogromna siła wewnętrzna, coś mocnego, ważnego, to jest e, wielkie arkanum, które się pojawiło w waszym życiu i być może wymagało od was tej siły, ale może też ją zbudowało.
Ten moment odchodzi w przeszłość. Lekcja miała zostać odebrana i już została odebrana. Ona mogła dotyczyć pracy, mogła dotyczyć takich obowiązków, które się pojawiają kilku naraz, z którymi trzeba sobie radzić i z którymi sobie radzicie, tak? Oczywiście em, to grozi niedostrzeganiem czasami kontekstu. Natomiast e, na pewno e, pokazuje taką zdolność do koncentracji na wybranych zagadnieniach, dawania z siebie tego, co najlepsze. Też to, co mówiłem przy trójce monet, tak jest to konsekwentnie jakby zaznaczone dla mnie przez ten dwór monet temat związany z pracą. I ta praca was zbudowała. Ja tak widzę tą siłę. Was zbudowała, ona mogła, ta siła mogła do was przyjść z zewnątrz. E, karta tła na to, to sugeruje dla mnie. Natomiast e, wy na to odpowiedzieliście ze swoją siłą, tak, ze swoją zdolnością i ze swoją mocą. E, no nie, nie odbyło, nie odbyło się to bezkosztowo, ale myślę, że bilans jest jak najbardziej na plus. No jeszcze przekonamy się zresztą, jaką mamy teraźniejszość, tak? Więc jakby co, co wynieśliście z tej sytuacji macie teraz sąd. Karta ognia, karta przejścia w inny wymiar, podkreślenie tego, że ta sytuacja się skończyła, teraz jest nowa. Lekcja została odebrana i znowu bardzo istotna dla mnie rzecz, słuchajcie. E, I znowu bardzo istotna dla mnie rzecz to jest to pokazanie związku między wami i innymi ludźmi i otoczeniem. Sąd to jest, są pewne informacje, które przychodzą do nas z góry. Tak? To są informacje, które em, otwierają nasze oczy na zupełnie nową rzeczywistość, pozwalają nam spojrzeć na to miejsce, w którym jesteśmy, z całkiem nowej perspektywy, ale właśnie jakby ten kontakt ja, świat zewnętrzny, jakaś informacja, która przypływa z góry, jest, e, jest podkreślony. Stąd ja myślę, że te wasze relacje z otoczeniem są teraz w bardzo takim e, mocnym momencie, tak? Są bardzo zbliżone i, e, i oddziałują jedne na drugich. Nie powiedziałem o tym wcześniej, ale teraz to przypomnę, że siła też jest kartą relacji z innymi. Ona często się objawia właśnie w relacjach z innymi ludźmi. Co jest pod spodem tej teraźniejszości? As monet, no podkreślony początek. Znowu zobaczcie, jak konsekwentnie ten element ziemi się tutaj powtarza. Coś nowego się rozpoczyna. Nie wchodzicie jakby od zera, nie zaczynacie od zera. Zaczynacie z jakimś sporym, myślę, dorobkiem, z całkiem sporym zasobem, być może takim właśnie zasobem personalnym, tak, czyli mocne relacje, które są zbudowane.
E, i wy możecie z tego korzystać teraz. No natomiast ten, ten początek, tak, ten impuls, który był ogromny w sądzie, tak, tutaj jest do, dopowiedzany jako, um, jako możliwość, która się otwiera dla was. Może możliwość pewnego zresetowania się? Trochę bym to zasekuro-, zasekurował, <laughs> trochę bym to w ten sposób zinterpretował właśnie, że ten sąd jako takie oczyszczające, mocne, ogniste wydarzenie tak naprawdę może służyć po prostu resetowi. Ciekawie dla mnie, bardzo interesująco wychodzi ta taka trochę um, degradacja, czyli nie, może nie degradacja, pewien właśnie ten reset, tak, czyli trójka, dwójka, jedynka. Schodzimy coraz niżej, coraz niżej, ale nie dlatego, że um, jakby, bo, że właśnie jest ta degradacja, tylko dlatego, że jest jakiś świadomy element. Być może, ja bym to zasugerował, po tej wielozadaniowości przychodzi czas na jednozadaniowość, tak? Że coś z tej, z tej trójki wybieramy dwójkę, z tej dwójki wybieramy jedynkę. Na coś trzeba się zdecydować. Być może warto posłuchać opinii osoby z zewnątrz, jeśli, żeby, żeby wybrać właściwie. Co jest wyzwaniem? No ogień, znowu ogień, <laughs> tym razem w takiej już mocniejszej formule, a może nie tak, trochę takiej formule, gdzie jesteśmy zostawieni sami sobie. W sądzie jest ogień, który otwiera nową przestrzeń, rozpoczyna nowy rozdział, ale mamy, mamy ten kierunkowskaz, ten drogowskaz gdzieś z góry płynie do nas. No w wieży jesteśmy z tym sami. Wyzwaniem może być zmiana. Bardzo mnie zastanawia ta konsekwentne wielkie arkana, które się tutaj na górze pojawiają. To by dla mnie, ponieważ ja też tak tutaj czytam, nie powiedziałem o tym, ale trochę tak świadomość to karty na górze i podświadomość, karty na dole. Tak jakbyście wy odbierali tę sytuację jedna po drugiej jako bardzo intensywne, bardzo mocne. I zastanawiam się, czy wyzwaniem jest wieża, czyli zmiana, która przyszła do was z zewnątrz, czy jest lęk przed zmianą z zewnątrz. Każdej zmianie towarzyszy lęk, tak? To jest jakby wpisane w tą zmianę. Nawet te zmiany na, na lepsze, my sobie z tego nie zdajemy sprawy, ale też powodują w nas stres, też są stresujące. Tak? Każda sytuacja ma w sobie pewien, pewien element stresu i takiej destabilizacji. Eee, w sądzie, jakby w sądzie, w wieży, tak, najgorsze jest to, że ona przychodzi nagle i my musimy na nią zareagować właściwie. Czasami z czegoś rezygnując, tak, stare, stare mury upadają, to co zbudowaliśmy upada. Ale pod spodem to się dzieje, nie? Wy, wy, wy wiecie, że z czegoś trzeba będzie zrezygnować.
E, o, proszę. No, ten nowy początek, nie? To wejście w pozycję kupca trochę, który pójdzie e, swoją drogą, rezygnując z tego, co niepotrzebne, ale też głupca, który nie boi się zmian, bo to jest jakby jego element, taka bardzo charakterystyczna cecha tej karty, że głupiec wchodzi w nowe, w nową sytuację z nadzieją, z odwagą, ze spontanicznością. I zobaczcie, pod spodem tej zmiany ja bym zasugerował, że jest zmiana na lepsze. Też konsekwentnie powtarza się motyw resetu tutaj. Coś trzeba było zresetować. E, może tą wytężoną pracę, no ciekawi mnie, może to dotyczyć w ogóle e, relacji w pracy. To otoczenie, ta karta otoczenia tutaj dla mnie, ona to sugeruje. E, wynik. Zobaczmy, jaki jest wynik. Mamy as mieczy, czyli zwycięstwo, czyli przejdziecie przez ten ogień, e, przejdziecie przez tę te, tą zmianę, te wydarzenia, które gdzieś tutaj się mają zamanifestować. Mam wrażenie z takim wyklarowanym, wyostrzonym spojrzeniem na całość, e, poczuciem, że macie asa w rękawie trochę, że macie ten atrybut e, asa mieczy, czyli właśnie broń, którą będziecie mogli wykorzystać. E, powtórzony, powtórzony as znowu, tak, był tutaj ten, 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 więc znowu jakiś taki reset, znowu jakieś zaczęcie czegoś od nowa, tylko mam wrażenie, że bardziej w świadomości, to bardziej w waszej głowie się zbuduje. Tak jakby po przejściu tej burzy, która się tutaj pojawia, e, będziecie mieli e, takie wrażenie, że nie straciliście nic, tylko coś zyskaliście. Być może jakąś możliwość, być może jakąś perspektywę. E, co jest pod spodem? No wielki arkanum, <laughs> zobaczcie, jakby e, dużo, dużo tych wielkich arkan tutaj. Tak jakby to miał być mocny okres. Pod spodem jest ujawnienie czegoś. Może raczej albo zakrycie czegoś. Księżyc coś ujawnia, coś zakrywa. Rzeczywistość nie do końca jest taka, jaka się wydaje. Tak jakby jakiś, mimo pewnego wydobycia informacji na zewnątrz, pewnego wyklarowania się sytuacji, coś będzie niejednoznaczne. Ponieważ to jest karta podświadomości, to jest karta psychiki, mocno odsyła was w kierunku tego, jakby gdzieś coś wy macie w środku. Czego tak naprawdę chcecie, czego tak naprawdę szukacie, czego tak naprawdę potrzebujecie, czego się tak naprawdę boicie. E, tu się pojawia taka sugestia, takie pytanie. E, ten as mieczy, tak, czyli ta siła, którą już na samym początku czytania jakby zamanifestowaliście, ona jest motywowana tym, co jest gdzieś w środku was, w czymś, czymś niewiadomym, czymś, co jest tajemnicą.
E, czy jest do odkrycia? Mam wątpliwości, czy na tym etapie jest. Może być tak, że gdzieś jeszcze to będzie dla was e, zakryte. Dobrze, jestem z powrotem, tam jakieś coś się wydarzyło. E, trochę kłopotliwe to czytanie, ale właśnie wracam do przerwanego wątku. E, powiem wam, że naj, najciekawsze chyba, jakie miałem e, w tym miesiącu, czy w tych miesiącach dla znaków, e, bardzo takie enigmatyczne właśnie, tak emblematycznie ten księżyc się kończy. Dobrze, zobaczmy, co, nas, co jest na grudzień. Powtórzony sąd, czyli to jest jakby teraz się dzieje w tym momencie. E, przemiana, informacja z zewnątrz, e, która jakby wymaga jakiegoś zintegrowania tego. E, a w styczniu. A co będzie w styczniu? Mhm. Odrodzenie, cesarzowa, no same wielkie arkana, zobaczcie, nie chcę być inaczej. Cesarzowa, odrodzenie, to jest raz. E, przyjęcie odpowiedzialności za siebie, za swoje dobro. E, chęć takiego zbudowania też bezpiecznej przestrzeni e, i e, zadbanie o siebie przede wszystkim. Bez względu na to, co mnie spotkało, bez względu na to, jakby, jak musiałem, musiałam zareagować, bez względu na to, co wiem i nie wiem, co jeszcze zostaje zakryte, jakby mam, ja kieruję swoim życiem w sposób najlepszy dla samego, dla samej siebie. Na koniec jeszcze dodam, że cesarzowa ciągle żywioł ziemi mamy, tak? Więc ten element bezpieczeństwa, też element pewien, może ciągle to być takie podsumowanie tej, to co powiedziałem, że dotyczy to spraw zawodowych ogólnie, tak? Że na tej, na tej przestrzeni przynajmniej, zobaczcie, że jaki powrót do trójki, nie? Czyli tej siły kreacyjnej. Um, jakby ja ciągle jestem sprawczy, ja mam ciągle tą siłę z samego początku, czyta-, początku czytania i korzystam z tego. Okej, słuchajcie, dziękuję wam bardzo e, za wysłuchanie. E, koniecznie dajcie mi znać e, w komentarzu właśnie, jakby może wam coś przyjdzie do głowy, jakaś myśl, jakaś interpretacja konkretnej sytuacji, którą gdzieś tutaj odnosicie czy dostrzegacie. E, zawsze mnie to bardzo, bardzo, bardzo interesuje. Oczywiście zapraszam do zalajkowania filmu, do zostawienia komentarza, komentarza pod filmem i do zostawienia subskrypcji, jeśli nie subskrybujecie kanału. Zostańcie tutaj z nami na dłużej. Oraz oczywiście jak ktoś jest zainteresowany czytaniem indywidualnym, to można do mnie pisać na adres mailowy, albo też takie szersze informacje o czytaniach pojawiają się w linku pod filmem. Można sobie tam zajrzeć i poczytać. I co? Dziękuję Wam bardzo. Wszystkiego najlepszego z okazji Bożego Narodzenia. Dużo spokoju. I do usłyszenia tutaj na kanale Tarot Empatia kolejnym razem. Pa, pa.